Spotykamy się po raz kolejny w Ościsłowie, w miejscu kaźni, gdzie w bezimiennych grobach spoczęły ludzkie prochy. W miejscu, gdzie przywożonych pod pozorem leczenia masowo zabijano. Pamięć o niewinnie pomordowanych to przykład tego, co w imię ideologii może zrobić człowiek drugiemu człowiekowi. Pamięć o tych wydarzeniach to nasz zbiorowy obowiązek. Stojąc w obliczu tego, co się stało, co wydaje się przemijające, ale jednocześnie wyryte jest w naszych sercach i umysłach, zastanówmy się nad tym, co dzieje się dzisiaj. Jak możliwy jest brak szacunku do innych ludzi, bo mają inne poglądy, są gorzej wykształceni, bo należą do jakiejś organizacji czy stowarzyszenia. Zagwarantowane w konstytucjach, manifestach i innych dokumentach prawa nie miały dla hitlerowców żadnego znaczenia. Prawa człowieka do życia, do niezbywalnej godności zostało wyparte przez ideologię. Słabych, niepełnosprawnych, chorych i niedołężnych potraktowano jak niepotrzebnych. Spotkaliśmy się w Ościsłowie i stanowczo sprzeciwiamy się dzieleniu ludzi na lepszych i gorszych. Dzisiejsza msza święta to wyraz solidarności z pomordowanymi, z ich rodzinami, przyjaciółmi, bliskimi. Niech do Boga płynie modlitwa o to, aby nigdy więcej nie było wojen, nigdy więcej żaden człowiek nie posiadał władzy absolutnej, aby na jego jedno skinienie ginęły setki istnień ludzkich. Módlmy się, a w naszych sercach i umysłach niech trwa pamięć za pomordowanych oraz podziękowanie za wolność, którą możemy się cieszyć.
Dobry Bóg już wezwał cię, choć nam bez ciebie, Janie Pawle, trochę źle. Czujemy wciąż, że jesteś tu, dlatego tobie chcemy śpiewać w takim dniu. Za twoje słowa kochamy cię, co dzień od nowa kochamy cię. Za to, że jesteś stąd, kochamy cię, że jesteś z nami wciąż, kochamy cię.
Któryś jest na niebie, wyciągnij sprawiedliwą dłoń. Wołamy z wszystkich stron do Ciebie, o polski dach i polską broń. O Boże, skróż ten miecz, co siecze kraj, do wolnej Polski nam powrócić daj, by stał się twierdzą nowej siły nasz dom, nasz kraj. Usłysz, Panie, skargi nasze, bo usłysz nasz tułaczy śpiew. Znad Warty, Wisły, Sanu, Bugu, męczeńska do Cię woła krew. O Boże, skróż ten miecz, co siecze kraj, do wolnej Polski nam powrócić daj, by stał się twierdzą nowej siły nasz dom, nasz kraj. O Boże, skróż ten miecz, co siecze kraj, do wolnej Polski nam powrócić daj, by stał się Twierdzą nowej siły nasz dom, nasz kraj. Moja Polska, moja ojczyzna to mój dom, którego strzeże ojciec, matka i wiara od lat. Moja ojczyzna to historia, pamięć o poległych za nasz kraj, pamięć o tysiącach bohaterów niezłomnych jak stal. Uwierz, Polsko, naszej wiary nie zabraknie nam. Żaden wróg nie zwycięży Boga w nas. Z Bogiem zawsze pokonamy każde zło. Dopomóż, Boże, nam, dopomóż nam. Kraju mój piękny, mój wiślany, kraju mej nadziei w lepszy los, z wiarą ojców tak niepokonany, bo wiara to broń. Uwierz, Polsko, naszej wiary nie zabraknie nam. Żaden wróg nie zwycięży Boga w nas. Z Bogiem zawsze pokonamy każde zło. Dopomóż, Boże, nam, dopomóż nam. Gdy zapłonął nagle świat, bezdrożami szli przez śpiący las. Równym rytmem młodych serc niespokojne dni odmierzał czas. Gdzieś pozostał ognisk dym, dróg przebytych kurz, cień siwej mgły. Tylko w polu biały krzyż nie pamięta już, kto pod nim śpi. Jak myśl sprzed lat, jak wspomnień ślad wraca dziś pamięć o tych, których nie ma.
Ofiara na pewno nie jest zmarnowana, ale jest czymś wielkim w oczach samego Boga Stwórcy. Kochani, pragniemy modlić się właśnie ich polecając miłosierdziu Bożemu. Stało się to prawie 80 lat temu, ale tak jak słyszeliśmy w tym programie, wciąż do tych chwil wracamy, wspominamy, tu się co roku gromadzimy w tym miesiącu pamięci narodowej właśnie o ofiarach wojen i pragniemy właśnie dziękować Bogu za ich życie, za ich poświęcenie, za ich ofiarę. Pragniemy naszą modlitwą podczas tej mszy świętej ogarnąć całą naszą ojczyznę, aby nie zostały zmarnowane właśnie to wszystko, co dla niej zostało uczynione.
Ofiara, jaką zapłacili za ojczyznę mieszkańcy naszej gminy i powiatu, nabiera czytelności i wymowy, zwłaszcza w tym miejscu, w lesie ościsłowskim. I przez ten pryzmat patrząc, odczuwamy i rozumiemy jeszcze głębiej dramat naszej ojczyzny i naszego narodu. Gromadzimy się tutaj co roku nie z zamysłem otwierania na nowo bolesnych ran, ale powodowani najpierw wdzięcznością wobec naszych przodków, aby uchronić od zapomnienia ich miłość i poświęcenie dla ojczyzny. Aby również znajomość historii ukształtowała nowe pokolenia, które znając dramat wojny, będzie wytrwalej zabiegać o pokój, będzie budować pokój. Te krzyże w tym lesie ościsłowskim przypominają, że nieśmiertelną jakością ludzkiego życia jest patriotyzm. Patriotyzm, czyli umiłowanie ojczyzny, tej ziemskiej. Jest cechą mówiącą o jakości ludzkiego życia. Patriotyzm jest wartością świadczącą o jakości człowieka. Jest wartością dającą świadectwo również o jego świętości, o jego nadprzyrodzonym wymiarze.
Ostatnimi laty patriotyzm jako wartość życia indywidualnego i wspólnotowego przestał być uważany za konieczny dla egzystencji. Zaradność w zaspokajaniu własnych potrzeb, gromadzenia dóbr osobistych, nawet za cenę zniszczenia dobra wspólnego, stała się wartością. Wartość została zastąpiona antywartością. Patriotyzm zastąpiono promowanym kosmopolityzmem. Miejsce uczciwości zajęła nieuczciwość. Prawdę zastąpiono kłamstwem i pomówieniem. Ofiarność i poświęcenie chciwością i pazernością. Miłość nienawiścią. Natomiast z dziejowego doświadczenia Kościoła i narodu wiemy, że prawdziwym bogactwem jest stan ducha i umysłu ludzkiego, a nie grubość portfela. Każda społeczność, która swe prawa opiera na antywartościach, napełnia się bólem i krzywdą. Doświadczony w patriotyzmie biskup Warszawy i Gniezna, prymas tysiąclecia, wiedział, że podstawą wszystkich cnót, jakimi ma być naród, jest miłość. Miłość ku ojczyźnie uczy męstwa, a męstwo, wiemy, broni czasu wojny. Służy słabym, potrzebującym opieki, czasu pokoju. Miłość uczy roztropności, umiarkowania w wymaganiach dla siebie. Uczy też wielkoduszności, gdy mamy myśleć o innych. Naród prawidłowo wychowywany i wychowujący młode pokolenie wie, że bez miłości nie przygotuje młodego pokolenia na wypełnianie przyszłych zadań. Miłość ku ojczyźnie jako wartość wychowawcza uczy, że wspaniałomyślność daje siłę ducha na chwile trudne, gdy trzeba zapomnieć o sobie. Miłość ku ojczyźnie uczy patrzeć daleko w przyszłość, przyszłość ojczyzny i pragnie jej istnienia i pomyślności.
Nie tylko dziś, ale i w przyszłości. Miłość do ojczyzny uczy też przebaczać innym, którzy może inaczej myślą, inaczej postępują. Miłość do ojczyzny sprawia, że jest we wszystkich jedność i wzajemny szacunek.
Jak co roku mamy możliwość organizacji uroczystości tak ważnej dla naszej społeczności lokalnej. W pierwszej kolejności pragnę podziękować mieszkańcom miasta i gminy Glinojeck oraz wszystkim gościom za przybycie i uczestnictwo w tym naszym wydarzeniu. Składam serdecznie podziękowania wszystkim osobom, które pomogły przy organizacji.
Ja również chciałbym się przyłączyć do tych podziękowań. Pani sołtys, dziękuję przede wszystkim za to Państwu, że pamiętacie, że poprzez tę obecność tutaj co roku staliście się Państwo strażnikami pamięci o zbrodniach, które wydarzyły się w tym ościsłowskim lesie. O wszystkich zbrodniach i o tej największej, kiedy w 1940 roku pod pozorem badań lekarskich ściągnięto tutaj setki osób niepełnosprawnych i tutaj je zamordowano. To nie była przypadkowa zbrodnia. W nazistowskich Niemczech powstał specjalny program. Program eliminacji osób, którzy nie zasługiwali na życie. Tak twierdzili twórcy tego programu. Był to program, który miał symbol T4. W budowę tego programu byli zaangażowani wybitni naukowcy, lekarze. Wszystko po to, żeby dbać o czystość rasy, żeby wyeliminować wszystkie osoby chore, te, które były niepełnosprawne.
Przede wszystkim chciałam podziękować naszej młodzieży, bo o niej powinniśmy właśnie w takich chwilach najbardziej pamiętać i to ich głos w takich uroczystościach jest najważniejszy. Szanowni Państwo, Las Ościsłowski jest nazywany różnie: Lasem Pamięci, Małym Katyniem, cmentarzem leśnym. To jest miejsce tragiczne na mapie powiatu ciechanowskiego i o tym musimy pamiętać i o tym pamiętamy. W tym roku przypada 80. rocznica wybuchu II wojny światowej. W ramach obchodów tej rocznicy powiat planuje szereg uroczystości i ważnych wydarzeń na terenie całego powiatu i takim jednym z elementów tych uroczystości będzie urna pamięci, urna historii. Jak jeszcze to nazwiemy, jeszcze dokładnie nie wiem, ale celem głównym jest, żebyśmy w urnie zebrali ziemię z miejsc uświęconych krwią z terenu całego powiatu.
To będzie doskonała okazja do tego, żeby pokazać naszą historię, jak tragiczną historię mamy, ale to są wydarzenia, o których musimy pamiętać i o których przede wszystkim musimy przekazywać ludziom młodym. Dlatego jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję przede wszystkim młodzieży i nauczycielom, którzy dzisiejszą uroczystość zorganizowali. Dziękuję serdecznie.
Niemcem, który był w Polsce i wtedy, pamiętacie, wszystkiego u nas brakowało. On tak się bardzo dziwił. Nie ma benzyny, piwa nie można kupić, jeszcze innych rzeczy. I tak się dziwił, że u nas tak słabo tak. I wtedy obudził się trochę mój patriotyzm, zachowałem się niegrzecznie, powiedziałem, gdybyśmy okradli całą Europę ze złota, to byśmy też wszystko mieli. Już nie wspominałem o tych wymordowanych osobach, które są. A teraz taka myśl przyszła mi. Moglibyśmy mieć, była też taka propozycja, żebyśmy weszli do koalicji z Niemcami i poszli na Rosję, ale Polska się nie zgodziła. Moglibyśmy mieć lepsze autostrady, lepsze supermarkety, 3-4 razy większe emerytury niż teraz mamy. Ale nie zachowalibyśmy się dobrze. Bohaterka 17-letnia Inka powiedziała wtedy, kiedy ją prowadzono na śmierć: przekażcie mojej babci, zachowałem się jak trzeba. Polska zachowała się jak trzeba. I to jest ważniejsze nawet dlatego, że dzisiaj czcimy tę pamięć tych pomordowanych, że mamy mniej niż może bogatsze kraje, ale zachowaliśmy się jak trzeba. Jeszcze jedna myśl, gdy teraz toczy się rozmowa na temat szkoły, może warto byłoby ten aspekt też poruszyć, żeby wychowywać teraz dzieci i młodzież, żeby w przyszłości czy zawsze zachowali się tak jak trzeba. Nawet gdy potem zdarzą się pewne nawałnice niesprawiedliwości, to my jako naród mamy się zawsze zachować tak jak trzeba, z godnością.